Dzień dobry, nazywam się Paweł Burzyński i omówię zadanie robot. W zadaniu robot mieliśmy daną nieskończoną planszę oraz robota, który będzie się po niej poruszał. Nasz robot może wykonywać dwa rodzaje ruchów. Może jechać do przodu lub też skręcać w lewo bądź też w prawo. Naszym zadaniem jest, znając wycinek, pewien wycinek tej nieskończonej planszy, dodatkowo wiedzieliśmy, że to jest taki wycinek, na którym znajduje się początkowa pozycja robota oraz wszystkie pola, które uznajemy za warte odwiedzenia. Musimy powiedzieć, ile minimalnie skrętów będzie musiał wykonać robot, tak aby odwiedzić wszystkie wyróżnione pola. Co było ważne w tym zadaniu, od czego trzeba było zacząć rozważania nad nim, to zwrócenie uwagi na to, żeby w zadaniu był dodatkowy warunek, iż ilość tych wyróżnionych pól jest co najwyżej szesnaście. A skoro mamy tak małe limity, no to sugeruje nam, że będziemy chcieli rozwiązywać to zadanie za pomocą algorytmu wykładniczego. Żeby rozwiązać to zadanie, mój algorytm podzielę na dwie fazy. Pierwszą fazą będzie, z, będzie pracowanie na tej planszy, czyli dla każdej pary wierzchołków, czyli też wyróżnionych pól, policzę, ile skrętów należy wykonać robotem, aby przejechać między tą parą pól. To, na co muszę tutaj uważać w szczególności, jest to, że ten robot, wjeżdżając na jakieś pole, wjeżdża yy, jadąc w pewnym kierunku. Więc dla każdego pola muszę rozważyć cztery możliwe kierunki, w jakie może być zwrócony robot, yy, stojąc na tym polu. To jest pierwsza faza mojego algorytmu. W drugiej fazie mojego algorytmu już mogę zapomnieć o tej planszy i będę pracował na grafie. I w tym grafie, w którym wierzchołki będą tymi wyróżnionymi polami, a krawędzie będą ilościami skrętów, będę musiał po prostu znaleźć cykl Hamiltona. Przejdę najpierw do omówienia pierwszej części zadania, czyli budowania grafu. Mamy daną pozycję początkową robota i musimy policzyć odległość robota do wszystkich możliwych pozycji we wszystkich możliwych kierunkach, no i mamy dane te pozycje. Tych pozycji było co najwyżej szesnaście, plansza była trzysta na trzysta. Żeby pewną trudnością było to, że nasza plansza mogła być nieskończona, więc żeby dobrze symulować tą nieskończoną planszę, możemy dodać sobie tutaj taki border, czy po prostu ramkę o szerokości dziesięć wokół całej tej planszy. Możemy być pewni, że w kwadracie dziesięć na dziesięć robot może już wykonywać dowolne rotacje. No, na szczęście nie obchodzi nas tutaj długość ścieżki, tylko tak naprawdę to, ile ten robot skręca, więc kwadrat dziesięć na dziesięć jest dosyć bezpieczną, bezpiecznym zakresem. Tak naprawdę wystarczyłoby dodawać tutaj trzy na trzy, ale no, możemy sobie pozwolić na, na tą dziesiątkę. I dalej, żeby budować ten graf, będziemy robili w taki sposób. Startujemy w jednym wierzchołku oraz w jednym wierzchołku zwrócony, startujemy z robotem, który stoi w każdym wierzchołku, zwrócony w każdym możliwym kierunku. Tego będzie co najwyżej szesnaście razy cztery, czyli sześćdziesiąt cztery. I teraz mając taką pozycję, będziemy puszczali na tym grafie, na tej planszy algorytm przeszukiwania wszerz. Algorytm przeszukiwania wszerz działa w taki sposób, że wszystkie pozycje, do których doszliśmy, trzymamy na kolejce, zdejmujemy z kolejki jakąś pozycję. E, Oczywiście nie tylko te x, tylko dowolną pozycję na całej planszy. Również z kropkami. Plansza tutaj w naszym przypadku miała wymiar trzysta razy trzysta, więc możemy właśnie pozwolić sobie na to, żeby dla każdej takiej pozycji przejrzeć całą planszę. I teraz, będąc w jednej pozycji, ruchy, jakie możemy wykonać, to musimy pójść o jedno pole do przodu zgodnie z kierunkiem. To łatwo się wykonuje, tak jak to się robi w algorytmie B F S. I to, co możemy jeszcze zrobić, to możemy zwrócić się o jedno pole w prawo lub też o jedno pole w lewo. Czyli tak naprawdę możemy sobie rozbić ten ruch na dwie części. Pierwsza część to jest pojechanie jedno pole do przodu, czyli po prostu dodanie do naszej współrzędnej e, odpowiedniej wartości. E, I możemy teraz zostać jak jesteśmy, e, kosztem zero, lub kosztem jeden zwrócić się w lewo, lub kosztem jeden zwrócić się w prawo. E, I w taki sposób z jednego wierzchołka i kierunku startowego mamy policzoną odległość do wszystkich możliwych wierzchołków i wszystkich możliwych kierunków z tych wierzchołków. Jeden taki B F S działa nam w czasie liniowym od rozmiaru naszej planszy. Czyli to będzie cztery, ponieważ cztery strony świata tutaj narysowałem, co może być bardzo pomocne w tym zadaniu, oraz razy rozmiar planszy, czyli razy N M. Taki algorytm dynamiczny musimy puścić x razy, przez x oznaczam ilość tych pozycji. No i oczywiście musimy go też puścić stąd. No i potem po prostu iterując się po każdym możliwym x-ie, puszczam z niego B F S-a i szczytuję już z mojej tablicy odległości, jaka jest odległość przykładowo pomiędzy, jeżeli wyjdę z tego x-a na północ, a będę chciał wejść tutaj na południe. Ok, czyli graf tego problemu mogę już uznać za zbudowany w czasie od N M razy x kwadrat. To, co jeszcze, o czym jeszcze jakby już finiszując tą część algorytmu, o czym warto pamiętać jeszcze jest to, że można ułatwić sobie zadanie początkowo, przykładowo spamiętując sobie wszystkie możliwe, spamiętując sobie co, co gdzie musimy dodać, idąc na N S E W, tak żeby za każdym razem nie ifować if jeden, then to i to, if dwa, then to i to, tylko po prostu dodajemy tab do i, do zero i do jeden. No i druga rzecz, yy, mądrze jest, implementując taki algorytm, ponumerować sobie te kierunki na przykład w taki sposób zero, jeden, dwa, trzy. Wtedy skręcając w lewo lub w prawo po prostu musimy dodawać, tu podejmować jeden modulo cztery. No i to nam zaoszczędza tutaj e, tak zwanej ifologii w tej części zadania.
No i takim algorytmem możemy już przejść do drugiej części naszego zadania, czyli do tego grafu. Tutaj przykładowo narysowałem graf dla tych, tego przykładu, czyli dla przykładu z zadania. Pierwsza rzecz, którą mamy, to jest oczywiście w każdym wierzchołku mamy jakiś koszt początkowy, tak? Bo startujemy sobie z tej pozycji robota, no i do każdego możliwego wierzchołka musimy jeszcze dojść. Czyli tak naprawdę ten graf jeszcze tutaj jest taki, nie wiem, super wierzchołek, który musimy sobie połączyć z każdym innym, tak? I to jest ten wierzchołek nasz początkowy. Warto go sobie po prostu rozpatrzyć na początku i dla każdej pozycji takiej zapisać sobie, jaka będzie koszt dojścia do tego wierzchołka. No i teraz musimy zastosować standardowy, znany bądź nieznany algorytm szukania ścieżki Hamiltona w grafie. Jest to problem, znany problem N P trudny. No i przykładowo taki problem możemy rozwiązywać w następujący sposób. Skorzystamy tutaj, co może być nietypowe w grafach z programowania dynamicznego. Mianowicie będziemy trzymali wszystkie możliwe zbiory wierzchołków, których będzie dwa do n. Mamy dwa do n wierzchołków. Ja tutaj zapiszę dwa do n. Ponadto dla każdego możliwego zbioru wierzchołków będziemy zapamiętywali, w którą stronę, e, przepraszam, który wierzchołek jest ostatni w tym zbiorze, czyli do którego weszliśmy jako ostatniego, czyli razy, <coughs> razy n. No i oczywiście te cztery kierunki, tak? No bo jakby ten, każdy wierzchołek tutaj ma takie sobie jakby cztery, cztery podwierzchołki. O, trzeba o tym pamiętać, ale tak naprawdę nie musimy się tym do końca przejmować, ponieważ to już łatwo można dodać do tego algorytmu, czyli jeszcze razy cztery. Ok, czyli takiego dynamika trzymamy. I teraz to, co będziemy robili, będziemy przechodzili sobie forem, potrójnie zagnieżdżonym forem po wszystkich wierzchoł-, po wszystkich możliwych te, liczbach tego typu, czyli po każdym możliwym zbiorze. Zbiór wierzchołków e, najmądrzej prezentować jako liczbę w zapisie binarnym, czyli po prostu mając e, wybrany jakieś dwa wierzchołki, to zamiast trzymać taką tablicę zer jedynek, która nam bardzo zepsuje złożoność, wystarczy, że będziemy trzymali po prostu liczbę inta, który prezentuje nam tą liczbę w zapisie bitowym. Przykładowo, jeżeli ja sobie ponumeruję te wierzchołki jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i będzie mnie interesował zbiór, w którym mam wierzchołek pierwszy, trzeci, czwarty, no to będzie to liczba dwa do zerowej za pierwszy wierzchołek, trzeci dodać dwa do drugiej i czwarty dodać dwa do trzeciej. No i to będzie równe nam trzynaście, tak? Po prostu taką etykietkę damy temu zbiorowi wierzchołków. Dalej przelatujemy sobie po wszystkich możliwych końcowych wierzchołkach i po wszystkich kierunkach. No i potem, będąc w jednym wierzchołku, patrzymy, do jakich stanów, tak? Do jakich stanów dynamicznych, ja tutaj używam bardzo zamiennie słowa wierzchołek i stan dynamiczny, możemy dojść z tego stanu. Czyli musimy po prostu spróbować dodać wszystkie możliwe wierzchołki do tego stanu i mając już policzoną wcześniej tablicę odległości, aktualizować sobie te stany.
I teraz jeszcze warto tutaj wspomnieć, jak w takim grafie szukać tych krawędzi, sprawdzać, czy wierzchołek jest. Więc jeżeli mamy daną jakąś liczbę x, napiszę może na pomarańczowo, żeby to się wyróżniało, liczba x, która jest zapisem bitowym jakiegoś zbioru i chcemy sprawdzić teraz, czy liczba, czy wierzchołek z numerem dwa do k, tak? Czy wierzchołek z dwa do k należy do tego zbioru, to możemy za pomocą operacji bitowych sprawdzić, czy x lub dwa do k równa się x. Sprawdzając to, tak naprawdę sprawdzamy, czy dodanie bitu na pozycji k zmienia nam liczbę x. No jeżeli nam zmienia liczbę x, to znaczy, że w tym zbiorze wierzchołków nie było tego wierzchołka, no i możemy go dodawać. Jeżeli nam nie zmienia, no to znaczy, że ten wierzchołek już tutaj był, czyli tak naprawdę możemy go uwzględniać jako ten ostatni. Tak? Trzeba o tym pamiętać, żeby jeszcze przy każdym możliwym stanie pamiętać, czy on jest w ogóle, w ogóle możliwy do osiągnięcia, bo no nie każdy wierzchołek może być ostatni w tych podzbiorach. No i stosując tego dynamika, dając wszystkie możliwe wierzchołki, krawędzie dodajemy po prostu sprawdzając każdy możliwy wierzchołek, dochodzimy do mm, wszystkich możliwych stanów końcowych. I stan końcowy to jest taki stan, w którym nasza liczba x to się równa dwa, o, przepraszam, muszę ją nazwać jakoś inaczej, liczba y, niech to będzie to, po czym idziemy, to jest dwa do potęgi x plus jeden minus jeden. Przez x oznaczyłem wcześniej ilość wierzchołków. To jest stan, w którym wszystkie wierzchołki są oznaczone jedynką, no i tych stanów będzie możliwych cztery n, czyli po prostu musimy wybrać minimum z tych wszystkich możliwych stanów i wypisać je na standardowe wyjście. Jeżeli teraz przyjrzymy się złożoności tego problemu, to preprocessing wszystkich krawędzi i wyjść z S A zajął nam czas rozmiar planszy razy x kwadrat, bo dla każdego x idziemy, przechodzimy całą planszę. I to, no i to jest akceptowalne, bo to jest dziewięćset razy, przepraszam, dziewięćdziesiąt tysięcy razy szesnaście kwadrat. I rozwiązanie tego problemu z cyklem Hamiltona jest to x kwadrat, no bo mamy x wierzchołków, z, z każdego wierzchołka wychodzimy jeszcze raz w możliwe inne x wierzchołków, czyli jest x kwadrat, razy dwa do potęgi x, to jest ilość wierzchołków, bo tyle tutaj jest tych stanów. No i w takiej złożoności czasowej mogliśmy rozwiązać to zadanie. Dziękuję.